Hej, przestań się wspinać po moim wieżowcu.
Pierdol się, będę się wspinał po twoim wieżowcu.
Czemu akurat moim?
A dlaczego nie twoim?
Brudzi mi okna, świrze.
Będę se brudził co chcę, patrzaj na mnie!
Idź się przysaj do kogoś innego.
To brzmi bardzo dziwacznie.
Siej mi chuja won z wieżowca.
A co ty, pedał?
Tak się mówi, wypierdalaj z wieżowca.
Nie, pierdol się!
Kurwa mać, jak się nazywasz?
Człowiek przystawka!
Dupa, jak się nazywasz?
Dararara, człowiek przystawka, patrzaj na mnie!
Zejdź z wieżowca natychmiast.
Nie mogę!
Czemu, kurwa nie?
Nie mogę schodzić, durniu, mogę tylko wchodzić.
Co?
Muszę wejść na górę, abyś zejść na dół.
Nie możesz jakoś zawrócić?
Oczywiście, że kurwa nie wiem, co ty głupi jesteś?
To nie może być takie trudne.
To nie ty tu się wspina po wieżowcu, używaj przystawek.
Daj mi chwilę.
Co ty wyprawiasz?
Mam przepychaczki.
O, już to kurwa widzę.
Idę po ciebie, świrze.
Prędzej to ty się kurwa zabijesz.
Dupa, patrz na to.
Jak na gościa w garniaku to ty jesteś kurwa tępy.
Dupa, nie zarobiłem milionów na byciu idiotą, patrz to. Hej, złaź stamtąd.
Pocałuj mnie w dupę.
To nielegalne.
Wiem, ale i tak się pierdol.
Ty się pierdol.
Ty się pierdol.
Ty się pierdol.
Hej, napisałem ci piosenkę.
Co?
Idzie mniej więcej tak. Pierdol się.
Zdejmij go.
Pierdol się, nie da się zabić człowieka przystawki. Patrzaj na mnie.
A niech to skurwysyn.